Mamy dzisiaj dla Was kolejną odsłonę kamery pocisku, czyli Imou Bullet dwa. Zapraszam. Jak wspomniałem we wstępie, kamera pocisk, kamera w kształcie pocisku, ale również to, co może nam zaoferować, jest po prostu petardą. Kamera ma dwie antenki Wi-Fi, dwie dosyć mocne diody L E D, dzięki czemu świetnie doświetla monitorowany teren. Kamerę możemy podłączyć za pomocą Wi-Fi, ale również za pomocą standardowej wtyczki R J czterdzieści pięć, więc to nie będzie problemem. E, zasilanie standardowe jak dla kamer dwanaście do dwudziestu czterech woltów, zasilacz zawarty w pudełku. Co jeszcze rzuca się w oczy? Dosyć sporej wielkości obiektyw. Dzięki temu, że jest tak duży, ma rozdzielczość aż cztery megapiksele, dzięki czemu zyskujemy spore powiększenie monitorowanego obrazu. Spójrzmy na specyfikację. Wymiary piętnaście na około siedem i pół centymetra, zasilanie, jak wspominałem, dwanaście woltów, wejście na kartę microSD, maksymalna obsługiwana wielkość to jest dwieście pięćdziesiąt sześć giga, czyli sporo. Wbudowany głośniczek, przez który możemy komunikować się z osobą, e, która przechodzi przez teren, wbudowany mikrofon, dzięki czemu słyszymy, co dzieje się w terenie, wbudowana dioda I R oraz diody L E D, o których wspomniałem, rozdzielczość cztery megapiksele, zasięg obiektywu aż sto cztery stopnie w poziomie, przesłona dwa przecinek osiem, zasięg widzenia w nocy to jest do trzydziestu metrów, możliwość nagrywania w nocy w kolorze, co nie każda kamera ma i warto o tym wspomnieć. Obsługuje Wi-Fi dwa przecinek cztery gigaherca oraz posiada złącze R J czterdzieści pięć. Obsługuje kompresję obrazu typu H dwieście sześćdziesiąt pięć i H dwieście sześćdziesiąt cztery, co też nie występuje w każdych kamerach, cyfrowy zoom do szesnastu razy oraz funkcja wykrywania ruchu. Przejdźmy do zalet. Kamera zbudowana jest z naprawdę bardzo dobrej jakości materiałów. Dobry plastik w połączeniu z elementami metalowymi daje świetne wrażenie i, i trzyma się naprawdę dobrze. Co mnie zaskoczyło? Kamera jako jedna z nielicznych w zupełnej ciemności nagrywa w pełnym kolorze. Większość kamer, gdy zrobi się tylko trochę ciemno, e, nagrywa monochromatycznie. Ta ma full kolor, pewnie dzięki tym diodom, które świetnie do, doświetlają teren. Z rzeczy, które w kamerze mi się nie podobają, to ten wielki guzik reset, który jest na zewnątrz kamery. Ktoś może zauważyć i po prostu próbować tam zresetować ustawienia. Głośnik też jest tylko dodatkiem i nie jest zbyt dobrej głośności. Sprawdźmy, jak działa mikrofon w naszej kamerze, czyli ja coś powiem do potencjalnego odwiedzającego. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry człowieku z kamery.
O, i słychać, mikrofon sprawdza się ok. A oto jak słychać mój głos w kamerze.
Zasięg na zupełnie dobrym poziomie. Kamerę miałem zamontowaną w granicach piętnastu metrów od routera i nie było najmniejszych problemów. Montaż zupełnie standardowo na trzech śrubach wkręcanych do ściany. Możemy też włączyć syrenę, która być może zwróci kogoś uwagę. Przejdźmy do aplikacji. E, aplikacja autorska firmy Imou. Musimy ją zainstalować, musimy stworzyć konto, ale to pominę, mam już założone. I od razu, co widzimy, to jest dodawanie kamery. Za pomocą plus-, plusika dodajemy kamerę, e, wyszukujemy ją najłatwiej za pomocą kodu Q R, który jest przyklejony na kamerze. I wtedy, e, widzimy już podgląd z kamery. Mm, aplikacja jest w jakiejś starszej wersji, proponuję aktualizację, ale w tej chwili nie będę jej robił. No i widzimy akurat, mamy wieczór, więc możemy zobaczyć, jak wygląda, e, obraz wieczorową porą. E, w aplikacji pod podglądem mamy takie funkcje jak, e, stop, przełączenie, e, trybu kamery, może być to H D albo standardowa rozdzielczość. E, możemy wyłączyć podsłuch tego, co dzieje się na, na zewnątrz oraz przełączyć ją w tryb pełnego ekranu. Oj, wyszedłem z kamery. Dobra, jeszcze raz. E, możemy zrobić sobie zrzut w postaci stopklatki tego, co widzimy, oraz możemy włączyć chwilowy alarm i mówić do naszego, e, odwiedzającego lub intruza, w zależności kto przyjdzie. Możemy oczywiście zrobić zrzut, e, filmowy na nasz telefon. Reszta nagrywa się w formie ciągłej na kartę S D. Podsumowując, e, bardzo dobra kamera, w dosyć fajnej cenie, kosztuje około dwieście pięćdziesiąt złotych, a ma naprawdę spore możliwości i tak jak mówiłem, świetnie wygląda obraz nagrywany w nocy. Z tego powodu na pewno ją polecę.